W końskim świecie najważniejszy jest po prostu dzień, no bo tutaj zwożą te konie z całej Polski i z zagranicy też przyjeżdżają ludzie. Ja na przykład teraz bez koni przyjeżdżam, ale co roku przyjeżdżam tak, to z hodowcami się spotkam, porozmawiam, to z tym porozmawiam, to z tym hodowcą porozmawiam i także dobrze przyjechać tu popatrzeć. Tu najważniejsze wyróżnienie dla hodowcy, przyjechać szczęśliwie, yy, oczywiście zająć yy, tam niekoniecznie pierwsze miejsce czy super champion, champion, bo to jest krajowa wystawa, można powiedzieć, to tu same dobre klacze, dobre źróbki, dobre ogierki, dwulatki roczne przyjeżdżają z całej Polski, to, bo one kwalifikacje przychodzą w, w poszczególnych miejscach u siebie tam w całej Polsce, a później przyjeżdżają tu już na krajowy czempionat. To są najlepsze konie. To nic, że on zajmie na przykład dziesiąte miejsce czy jedenaste, ale jedenaste w Polsce. To jest bardzo dobrze.
Tutaj mamy konie, które są najlepszą stawką wybraną z polskich koni zimnokrwistych i tak jak o tutaj ta piękna klacz, czyli z polski koń zimnokrwisty, ale jest to Arden polski, tak, czyli oddzielna rasa. No to tutaj mamy zebraną od wczoraj najlepsze konie, które przeszły selekcję z całej Polski, więc jest to kwiat hodowli i dotyczy to młodych koni, bo to są konie w wieku jednego roku, klacze i ogierki i tak samo klacze i ogierki rasy Arden Polski, jedno- i dwuletnie. Zawsze jest duma i satysfakcja, bo tak naprawdę to jest zawsze wspólna praca tego hodowcy, lekarza, tych, którzy się zajmują, osób, które w zasadzie można już powiedzieć, że prawie profesjonalnie prezentują te konie, przygotowanie tych koni. Ja sobie w ramach rozrywki i zamiłowania do tych zwierząt też zawsze przygotowuję na zasadzie czyszczenia, czesania, spryskiwania i tak dalej. To jest tak trochę jak z wyborami Miss, tam nikt nie wychodzi naturalnie spod prysznica z jeszcze mokrymi włosami, tylko konie są oczywiście bardzo, bardzo doczyszczone, mają trochę wyregulowane owłosienie typu tak grzywa, ogon, są specjalnymi sprayami psikane, żeby ten włos lepiej wyglądał, preparaty nabłyszczające, no wszystko to, żeby podkreślić ich walory i żeby były później jak najlepiej ocenione, co zresztą też jest taki element oceny jak wrażenie ogólne. I do wrażenia ogólnego właśnie zalicza się to, jak koń został przygotowany pod względem wyglądu, tego, jak się zachowuje w czasie prezentowania, w czasie prowadzenia, ale też jak wygląda prezenter, bo jest ściśle określony strój i tak powinien wyglądać i to też wpływa na ocenę ogólną zwierzęcia.
Ja już od dziecka jeżdżę, od takiego małego tam przedszkolaka i tak co roku byłem, a teraz chyba z pięć lat przerwy miałem i, I właśnie z kolegami przyjechałem. Bo się interesujemy końmi i trzeba jakby kultywować tą tradycję, tak? Nie to, żeby tylko ci starsi hodowcy wymarli na przykład i później, żeby nie było tych koni. Ktoś musi tą ta pałeczkę przejąć, tak? U mnie tata hoduje konie i tak z, można powiedzieć, wyssałem to z mlekiem matki i się trochę końmi interesuję, tak?
U mnie dziadek ma jedną kobyłkę i też również się przy niej chodzę i się nią interesuję.
No, hodowcy przyjechali, przygotowali te konie pięknie, tak jak tutaj występują. Zainteresowanie jest nadal, chociaż ostatnio troszkę e, hodowcy są, no, to, to, może nie podłamani, ale mniej zmotywowani tymi niskimi cenami w ostatnim roku, które spadły. To one z wielu względów tak się stało, ale ci najwytrwalsi dzisiaj są, prezentują, przeżywają. To dla nich to jest wielkie święto przyjechać do Kętrzyna, zaprezentować te konie, przygotować same te przygotowania i później prezentacja. No i spotkać się z innymi, porozmawiać na spokojnie, na luzie. To jest po prostu święto konia zimnokrwistego w Kętrzynie właśnie, jak co roku. Tutaj jest te święto, które ich jednoczy i przyjeżdżają i daje to światełko nadziei, że przyjdą lepsze czasy, a na pewno przyjdą, tylko kwestia, <laughs> ile to będzie trwało, nie? Także my, e, żyjemy tą nadzieją. No. Teraz jest dobry czas na kupowanie koni, jak ktoś ma gotówkę, to może zainwestować, bo za jakiś czas ta cena pójdzie w górę i będzie miał dobry materiał w swojej stajni, w tej chwili może e, nabyć. A tutaj no, są elita tych hodowców koni zimnokrwistych, przywożą z całego kraju, od Karpat po Pomorze, tak samo z zachodniej Polski, tu oczywiście ze wschodniej i Warmia, Mazury, także z całego kraju są hodowcy. Przyjeżdżam. Wiem, że przyjechała wycieczka hodowców ze Szwecji, no bo dzisiaj Ardeny oglądamy, tak samo wczoraj była wycieczka z Niemiec, także miłośnicy koni są na całym świecie, a tu z Europy przyjeżdżają do nas, także myślę, że przyjdzie lepszy czas i ta koniunktura wzrośnie.
Jest okazja do pokazania się, do zaprezentowania swoich tam sukcesów hodowlanych, tego wszystkiego, do promowania naszej, naszych pięknych koni. To jest po prostu taka duma bardzo dla hodowcy, zaprezentowanie swojego tam najlepszego towaru i, i pokazanie tego wszystkiego. No. Pasja do koników, hodujemy już tyle lat, mamy też tam jakieś tam piękne stado według naszego zdania prywatnego, tak? I, i tak no, człowiek też przyjeżdża podglądać, żeby, żeby doskonalić. Akurat taki jest rok, że jest ciężki, tak? Ale to trzeba przetrwać, będzie dobrze, nie? Konie się kocha.
Jak co roku robimy kartel sulek. Dziewczyny z naszego klubu powożą ogierami zimnokrwistymi. Robimy to co roku standardowo, jest to kluczowy punkt programu. Następnie mamy przyjezdnych gości, występują tutaj rycerze z Linowa oraz Paulina Osowska, między innymi z pokazem poczty węgierskiej. Zrobiliśmy też w tym roku zawody zaprzęgowe w powożeniu ogierami zimnokrwistymi. A najważniejszym punktem programu jest poręcz ogierów. Poręcz ogierów zimnokrwistych No, jest to na skalę naszą krajową może takie wydarzenie, że to się odbywa tylko u nas. Pamiętam, wiele lat temu zaczynaliśmy od dziesięciu ogierów i tak co roku dopinaliśmy, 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 aż doszliśmy do dwudziestu dwóch i to jest rekord Guinnessa w ogóle. Teraz jakby zaczynamy od nowa, planujemy dzisiaj dwanaście ogierów poręczy.
Czekamy cały rok na to. Każdy hodowca pokazuje swoje konie najlepsze. No, spotykamy się jako my, jako hodowcy, wymieniamy się różnymi poglądami, uwagami. No, każdy pokazuje to, co ma. To jest bardzo ważne. Niech ktoś nie myśli, że to jest, że to jest chwila, no, tydzień przygotowania. Nie, no tego konia trzeba pielęgnować cały rok. No. To od małego pasja, tam kiedyś dziadek hodował konie, no i już kilkanaście lat hoduję ja konie. Z koni nie żyję, ale pasja jest. No. Żyć się da, ale przeżyć nie.